Hej, cześć, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. W dzisiejszym materiale zaprezentuję wam, czemu tak bardzo polecam nową mangę, która została przetłumaczona przez Waneko, a manga ta nazywa się Miecz Zabójców Demonów Opowieści Płomienia i Wody, czyli manga Demon Slayer, która opowiada historię dwóch filarów, Giyuu i Rengoku. I dlaczego, jeśli nawet jesteście osobami, którzy nigdy mangi nie czytali i tylko oglądacie anime, tak warto ją kupić. Więc serdecznie zapraszam do materiału. Na początku ogólnie przed powiedzeniem wam fabuły powiedzmy sobie o tym, że manga dzieli się na trzy sektory, ale w zasadzie jakie sektory? Już tłumaczę. Pierwszy sektor opowiada o historii filara wody, czyli o Giyuu, drugi opowiada o historii filara ognia, czyli o Rengoku, a trzeci opowiada w trochę zabawny sposób taką jakby wersję komiksową pierwszego sezonu Demon Slayer, czyli pierwszy sezon Demon Slayer jest skrócony do kilku rysunków w formie komiksowej, więc trzeci etap tej jakby mangi sobie dzisiaj ominiemy, tylko warto wam wiedzieć, że trzeci etap jest taki trochę bardziej zabawny, taki mniej poważny, a my lećmy do mniej więcej opowiedzenia wam fabuły dwóch pierwszych historii, czyli historii Rengoku i historii Giyuu. Pierwsza historia, czyli historia Giyuu, nie jest jakaś nie wiadomo jaka i nie jest taka, że wam po prostu rozwali głowy podczas tego czytania. Jeśli chodzi o fabułę pierwszej historii, czyli historii Filara Wody, opowiada w zasadzie ona o dwóch rzeczach. Takim małym dodateczkiem dorzucę to, że opowiada historię o ludziach, którzy żyli w erze Taisho w Japonii, czyli że musieli dbać o siebie, musieli uważać, bo to był o wiele cięższy czas, niżeli my żyjemy teraz. Musieli też uważać, bo mógł ich zjeść jakiś na przykład niedźwiedź, musieli polować, no i ogólnie mieli więcej obowiązków na głowie, niżeli my. Kolejną rzeczą jest to historia pewnej dziewczyny, która nie może się pogodzić po stracie ojca. No i ogólnie jej ojciec nie umiera, ale staje się demonem. Brzmi znajomo? Jak ktoś nie wie, dlaczego powiedziałem, że brzmi znajomo, bo to jest troszeczkę zmiana historia Monyushiro, czyli mangi, która została wydana przez autorkę Demon Slayera jeszcze przed wydaniem Demon Slayera. Czyli jakby to jest historia autorki, która kiedyś gdzieś tam była, ale teraz jest lepiej zmieniona i lepiej się ją po prostu czyta. Jest oczywiście też troszeczkę bardziej zmieniona. No i ta dziewczyna właśnie się nie może pogodzić, że jej ojciec stał się demonem. Później mamy właściwie sceny walki Giyuu z właśnie jej ojcem, który stał się demonem. No i też sceny walki Shinobi, bo Shinobi wraz z Giyuu przemierzają Japonię i ogólnie ratują ludzi przed demonami. W zasadzie tyle, nie będę wam więcej mówił, bo w zasadzie w tej pierwszej historii nie musimy się doszukać czegoś większego. Po prostu historia dziewczyny, która straciła ojca, dziewczyny, która w zasadzie jest wychowana do życia w dziczy, ale nie, że jakoś jest dzikuską czy coś, tylko że jest naprawdę twardą kobietą, która naprawdę nie może się pozbierać po stracie ojca, ale jakoś to robi. Niemniej jednak pierwsza historia spoko, bo pokazuje życie po prostu ludzi w tamtych czasach, w takich bardziej niższych warstwach społecznych, w takich warstwach bardziej wioskowatych, takich górzystych, niżeli jakichś na przykład miejskich, oraz po prostu podejście ludzi do zabójców demonów, oraz tego, dlaczego zabójcy demonów walczą, dlaczego filarzy walczą, dlaczego chcą walczyć przeciwko demonom, oraz tego, jak dziewczyna Yae pogadza się ze stratą swojego ojca. No i w zasadzie Po prostu zostaje sama, ale po prostu pogada się i jakoś z tym żyje. Moim zdaniem pierwsza historia jest naprawdę git, ale druga jest jeszcze lepsza. A my lecimy do historii numer 2, czyli o historii filara Rengoku. W zasadzie dlaczego powiedziałem, że ta historia jest ciekawsza? Bo w zasadzie nie opowiada jakiejś o jednej walce naszego filara czy coś w tym stylu. Znaczy w tej historii też się znajduje walka, ale opowiada o tym, jak Rengoku stał się filarem i dlaczego on się stał. Nie będę wam po prostu mówił, powiem tylko tyle, że zabił jednego z 12 księżyców, jeśli chodzi o demony. No i w zasadzie tyle. Nie będę wam więcej spoilerował w drugiej historii o Rengoku. Moim zdaniem historia jest bardzo fajna, pokazująca w ogóle charakter i ogólnie temperament Rengoku i dlaczego go tyle ludzi polubiło. I moim zdaniem ta druga historia jest lepsza, bo pierwsza opowiada w zasadzie tylko i wyłącznie o tam jakimś zleceniu na potwora, bardziej o takim zleceniu na demona, w zasadzie to nawet nie było zlecenie, a drugim opowiada w zasadzie o Rengoku, o jego charakterze, o jego po prostu podejściu do życia i po prostu tego, że tyle ludzi go pokochało i w sumie nie ma się co dziwić. Warto też dodać, że Rengoku przez swoją postawę i podejście do życia bardzo zmienia też postawę do życia Mitsuri, czyli tej kobiety, która jest też filarem. No i w zasadzie Mitsuri zdaje sobie sprawę, że naprawdę jest postacią dobrą, że jest osobą spoko. No i w zasadzie Rengoku ma taką moc przemawiania do ludzi, moc tego, że naprawdę potrafi zmienić podejście człowieka o 180 stopni do swojego życia i do swoich po prostu czynów. No i w zasadzie Mitsuri towarzyszy Rengoku podczas tej drugiej historii, tak samo jak Shinobi towarzyszy Giyuu podczas tej pierwszej historii. Moim zdaniem ogólnie fabuła drugiej historii, czyli historii ogólnie filara płomieni, jest lepsza niż historia filara wody, ale tylko dlatego, że ta druga historia moim zdaniem jest lepiej zrobiona od tej po prostu pierwszej. Po pierwsze to jest tylko taki tam jakieś tam bitki i w ogóle nie ma czegoś takiego, że jak coś się stało, że ten filar lub tamta dziewczyna czy ten chłopak coś się takiego stało, a w drugiej historii mam powiedziane na przykład, dlaczego nasz Rengoku stał się filarem. Jeszcze warto też dorzucić, że ogólnie autorem mangi nie jest Gotoge, czyli autorka Demon Slayera. Teraz widzicie na nagraniu, że jest porównanie dwóch tomów, ten tom właśnie opowieści Płomienia i Wody i pierwszy tom Demon Slayera. I tu macie pokazane, dlaczego te tomy się różnią. I tu macie pokazane też, że te tomy różnią rysunkami. A w ogóle kto jest autorem tej mangi, jak nie główna autorka? Autorem tej mangi jest Ryori Hirano, czyli jak czytamy tą mangę, dowiadujemy się, że to jest po prostu fan Demon Slayera, który bardzo chciał dorzucić się w ogólnie jakiś tomik Demon Slayera lub chciał coś zrobić, jakiś wkład w to włożyć. No i ogólnie jest to manga, która została narysowana przez niego, opisana przez niego, ale wszystko jest kanoniczne, ponieważ główna autorka dopracowała kilka korekt, jeśli chodzi o fabułę w tej mandze, więc możemy naprawdę spokojnie powiedzieć, że to jest wszystko kanoniczne. No i jest to manga, którą moim zdaniem warto na pewno przeczytać.
Jeśli jesteście osobami, którzy po prostu chcą poznać historię ogólnie Giyuu i historię Rengoku, a bardziej chcą poznać to, jak Rengoku stał się filarem i ogólnie niektóre też inne mniejsze rzeczy, o których wam nie powiedziałem, a są w tej mandze. Moim zdaniem warto ją przeczytać. Jak wspominałem na początku odcinka, że jak nawet jesteście osobami, którzy tylko i wyłącznie anime oglądają, to moim zdaniem i tak warto tą mangę przeczytać, bo jest naprawdę bardzo fajna i w zasadzie naprawdę warto, bo to jest taki mały DLC do anime i do mang. Naprawdę nie musicie czytać mang, żeby kupić tą mangę, bo naprawdę jeśli jesteście na bieżąco z odcinkami z Demon Slayera, to na spokojnie zajarzycie całą tą mangę. Niemniej jednak mam nadzieję, że materiał wam się spodobał. Ja bardzo polecam tą mangę. No i co, widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia, no i cześć!